Sława Słońcu! Kochani, dzisiaj zacznę opowiadać o Słońcu. W końcu. <laughs> Słońce jest takie oczywiste, że aż łatwo je przeoczyć. Łatwo przeoczyć to, że jest w samym środku naszego wszechświata, jest centrum, jest sercem i jest źródłem. Źródłem, źródłem naszego systemu, naszego świata, naszego życia, naszego wszystkiego. Łatwo to przeoczyć. Jeśli mówimy, że to jest najjaśniejsza gwiazda i że planety krążą wokół niej, to to jest bzdura, bo to planety nie krążą wokół Słońca. To Słońce sprawia, że te planety właśnie siedzą grzecznie na swoich orbitach i co do sekundy, to co tak ładnie obliczamy, co do milimetra, e, kręcą się w harmonii, e, i w zgodzie, i w pięknie. To miłość Słońca, ta atrakcja, ten wektor przyciągania, ta miłość Słońca sprawia właśnie to. Jaka to jest siła, która utrzymuje tyle tak ogromnych planet na orbitach przez, przez miliardy lat. Słońce jest wieczne. Słońce jest dla nas wieczne. Jeżeli komuś się wydaje, że jakimś centymetrem, jakąś linijeczką zmierzył wiek albo potęgę Słońca, to jest w, w grubej iluzji swojego małego umysłu, ponieważ e, nie jest to pojęte dla nas. Szczególnie z takim podejściem, czym jest ta istota, która tworzy nasz system, która daje nam energię do wszystkiego, energię całej Ziemi. Oświetla, przenika, ożywia każdą jedną istotę, formę, wszystko, co jest na planecie Ziemia i na każdej planecie Układu Słonecznego tak zwanego. Dlaczego w każdym języku ta część naszego ciała nazywa się splot słoneczny? Ponieważ jesteśmy pępowiną energetyczną, cały czas połączeni, cały, cały czas z naszym Ojcem Słońcem.
To, co teraz mówię, nie przeczytałam nigdzie. Ja to czuję, ja to wiem. Jako dziecko słońca. Każda moja komórka wie, że dostaje impulsy od tatusia, mamusi słońca, które mówią: rośnij, rośnij, istniej, istniej, rozwijaj się, rozwijaj się, rozszerzaj się, rozszerzaj się. Każde moje ciało, też duchowe, też fizyczne, każde, wszystko. Tak jak każde ziarenko w ziemi otrzymuje te impulsy i dlatego właśnie wzrasta. Tak jak każdy liść każdego drzewa wie, gdzie jest jego źródło. Nie trzeba mu tłumaczyć, nie trzeba go przekonywać. Odwraca się tam, gdzie jest źródło energii. Tylko my, ludzie, potrzebujemy jakichś świętych ksiąg, jakichś um, mądrych e, przekonań, podań, legend, nie wiadomo czego. Popatrzmy na drzewa. Drzewa wiedzą, gdzie jest ich źródło. Jak to pojmiemy, to pojmiemy, kim sami jesteśmy, co my mamy tutaj i co to znaczy być gwiazdą. Co to znaczy promieniować w każdą stronę wiecznie, być generatorem nieskończonej energii. Jak pojmiemy, czym jest słońce, dopiero wtedy będziemy mogli zrozumieć, czym sami jesteśmy jako jego dzieci. Z tym zostawiam Was. Do następnego razu, kochani. Sława słońcu.